Anton Czechow. W Razurze. Poranek. Nie ma jeszcze siódmej, a razura Makara Kuzmicza Blestkina już jest otwarta. Gospodarz, dwudziestotrzyletni młody człowiek, nieumyty, zatłuszczony, ale ubrany pretensjonalnie, sprząta swój zakład. Nie ma właściwie co sprzątać, a jednak spocił się przy pracy. Tam ścierką wytrze, owdzie paznokciem zeskrobie, albo gdzie pluskwę znajdzie i strąci ją na podłogę. Razura. Maleńka, ciasna, obskurna. Ściany z desek oklejone są tapetami przypominającymi wyblakłą koszulę dorożkarską. Między parą zamglonych, łzawiących okien cienkie skrzypiące drzwi. Nad nimi pozieleniały od wilgoci dzwonek, który sam przez się, bez żadnej zewnętrznej przyczyny, drga i dźwięczy chorobliwie. A jeśli kto spojrzy w lustro wiszące na jednej ze ścian, to twarz jego odbije się w nim powykrzywiana na wszystkie strony w najohydniejszy sposób. Przed tym lustrem strzygą i golą. Na stoliku, tak samo nieumytym i zatłuszczonym jak sam Makar Kuzmicz, znajduje się wszystko. Grzebienie, nożyce, brzytwy, za kopiejkę fiksatuaru, za kopiejkę pudru, za kopiejkę mocno rozcieńczonej wody kolońskiej i cała razura nie warta jest więcej jak piętnaście kopiejek. Nad drzwiami rozlega się skrzeczenie chorego dzwonka i do razury wchodzi starszy mężczyzna w kożuchu i wojłokowych butach. Głowa i szyja jego owinięte są w kobiecą chustkę. Jest to Erast Iwanycz Jagodow, ojciec chrzestny Makara Kuzmicza. Służył kiedyś za stróża w konserwatorium, teraz mieszka koło Czerwonego Stawu i zajmuje się ślusarką. Dzień dobry, Makarku, mówi do Makara Kuzmicza zajętego sprzątaniem. Całują się. Jagodow zdejmuje z głowy chustkę, robi znak krzyża i siada. Jakiż to kawał drogi, mówi postękując. Od Czerwonego Stawu do Kołużskiej Bramy. To nie żart. Jak się macie? Źle, bracie. Miałem gorączkę. Co mówicie? Gorączkę? Gorączkę. Cały miesiąc leżałem, myślałem, że umrę. Przyjąłem święte sakramenty. Teraz włosy wypadają. Doktor kazał się ostrzyc. Na nic, powiada, wyrosną mocne. Więc pomyślałem sobie, pójdę do Makara. Zamiast do kogo innego, to lepiej do krewniaka. I lepiej zrobi, i pieniędzy nie weźmie. Trochę, prawda, daleko, ale co to znaczy? Jakby spacer. Ja z przyjemnością. Proszę. Makar Kuzmicz ukłonił się nogą i wskazał na krzesło.
Jagodow siada i przygląda się w lustrze. Jest zupełnie zadowolony z widoku. W lustrze widać krzywą gębę z tępym, szerokim nosem i oczami na czole. Makar Kuzmicz okrywa ramiona swego klienta białym prześcieradłem. Ja was zupełnie do gołej skóry, mówi.
Naturalnie, żebym do Tatara był podobny.
Ciotunia jak się ma?
Dobrze, żyję sobie. Niedawno u majorowej przy porodzie była. Zapłacili rubla.
Tak, rubel. Potrzymajcie ucho.
Trzymam. Nie obetnij mi tylko ucha. Oj, boli! Ty mnie za włosy szarpiesz.
To nic. Bez tego się przy naszej robocie nie obejdzie. A jak się ma Anna Erastowna?
Córka? Dobrze. W przeszłym tygodniu, w środę, wyswataliśmy ją za Szejkina. Dlaczegoś nie przyszedł?
Nożyce przestają skrzypieć. Makar Kuzmicz opuszcza ręce i przerażony pyta. Kogoście wyswatali?
Annę.
To jest co? Za kogo?
Za Szejkina, Prokopa Piotrowa. Ciotka jego w Złotoustińskim zaułku służy za gospodynię. Porządna kobieta. Naturalnie wszyscy jesteśmy zadowoleni. Za tydzień wesele. Przyjdź!
Ależ co to jest, Eraście Iwanyczu? Mówi Makar Kuzmicz blady, zmieszany. Czyż to możebne? To jest zupełnie niemożliwe. Przecież Anna Erastowna, przecież ja, przecież ja dla niej uczucia żywiłem. Miałem zamiar. Co to takiego?
Zwyczajnie. Wzięliśmy i wyswatali. Porządny człowiek.
Na twarz Makara Kuzmicza występuje zimny pot. Kładzie nożyce na stół i zaczyna trzeć sobie pięścią nos. Miałem zamiar, powiada. To jest niemożliwe, Eraście Iwanyczu. Jestem zakochany i oświadczyny serca zrobiłem. Ciotunia obiecała. Szanowałem was jak ojca. Strzygę was zawsze za darmo. Zawsze wam oddawałem usługi i kiedy ojciec mój umarł, wzięliście sofę i dziesięć rubli i nie oddaliście mi, pamiętacie?
Dlaczego nie mam pamiętać? Pamiętam. Ale co ty, Makarze, jesteś za konkurent? Czyś ty konkurent? Ani pieniędzy, ani stanowiska, rzemiosło marne.
A Szejkin bogaty?
Szejkin jest artelszczykiem. Ma złożonej kaucji tysiąc pięćset rubli. Tak, bracie. Gadaj, nie gadaj, a rzecz już załatwiona. Cofnąć nie można, Makarku. Poszukaj sobie innej narzeczonej. Świat się nie kończy. No strzyż! Czemuś się zatrzymał?
Makar Kuzmicz milczy i stoi nieruchomy. Potem wyjmuje z kieszeni chusteczkę i zaczyna płakać.
No czego?
Uspokaja go Erast Iwanycz.
Daj spokój. Płaczę jak baba. Bierz nożyce.
Makar Kuzmicz bierze nożyce, przez chwilę patrzy na nie bezmyślnie i opuszcza na stół. Ręce mu się trzęsą.
Nie mogę,
mówi.
Nie mogę teraz. Sił mi brak. Nieszczęsny ze mnie człowiek. I ona nieszczęśliwa.
Kochaliśmy się. Daliśmy sobie słowo, a źli ludzie rozłączyli nas bez żadnej litości. Idźcie sobie, Eraście Iwanyczu. Nie mogę na was patrzeć.
To ja przyjdę jutro, Makarku. Jutro dostrzyżesz.
Dobrze.
Uspokój się, a ja do ciebie jutro wcześnie przyjdę.
Połowa głowy Erasta Iwanycza wystrzyżona jest do skóry tak, że przypomina kajdaniarza. Nieprzyjemnie jest pozostawać z taką głową, ale co robić? Zawija głowę i szyję w chustkę i wychodzi z razury. Zostawszy sam, Makar Kuzmicz siada i cicho płacze. Następnego dnia, bardzo wcześnie, przychodzi Erast Iwanycz. Czego pan sobie życzy? Zapytuje go ozięble Makar Kuzmicz.
Dostrzyż mnie, Makarku. Pół głowy jeszcze zostało.
Proszę pieniędzy z góry. Darmo nie strzygę. Erast Iwanycz, nie powiedziawszy ani słowa, odchodzi i jeszcze dotychczas na jednej połowie jego głowy włosy są długie, a na drugiej krótkie. Strzyżenie się za pieniądze uważa za zbytek i czeka, aż na ostrzyżonej połowie głowy włosy odrosną. Tak też paradował i na weselu.